Zanim nadszedł upragniony dla Polaków Dzień Niepodległości, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, nasz kraj znajdował się sto dwadzieścia trzy lata pod zaborami rosyjskim, pruskim i austriackim. Przez tyle lat zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje, religię. Ale dzięki patriotycznym sercom naszych pradziadków najcenniejsze wartości zostały uratowane.
W swej historii Polska przechodziła różne koleje losu. Okresy potęgi i wielkości przeplatane były wojnami, niewolą i upadkiem. Poświęcenie i miłość do ojczyzny uczyniły nas narodem, który posyłał na śmierć swych najlepszych synów w imię wolności i niezależności Polski.
Dzisiejsza uroczystość jest poświęcona Ojczyźnie w kolejną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości po stu dwudziestu trzech latach niewoli. Data jedenastego listopada to symbol walki o wolność, symbol wiary, miłości i symbol zwycięstwa.
Serdecznie witamy wszystkich gości oraz mieszkańców gminy Olszewo-Borki. Dziękujemy, że zechcieliście wspólnie z nami uczcić ten wyjątkowy dzień.
Przede wszystkim witam mieszkańców gminy Olszewo-Borki. Jestem Wam niezmiernie wdzięczna, że wzięliście udział w tak pięknym dniu, w tak pięknej uroczystości. Witam pracowników Urzędu Gminy. Wiem, że jest pani skarbnik, pan sekretarz. Witam tutaj radnych Rady Gminy na czele z przewodniczącym Krzysztofem Grala. Witam przedstawicieli również Rady Powiatu, pana Dariusza Domiana. Witam dyrektorów szkół naszych z terenu gminy Olszewo-Borki. Kochani, seniorów, którzy zapewne uświetnią dzisiejszą uroczystość. Witam komendanta Gminnej Straży Pożarnej z jednostkami Ochotniczej Straży Pożarnych, uczniów, którzy pięknie tutaj maszerowali w poczcie sztandarowym i za chwilę wystąpią przed Państwem, i oczywiście szefa tutejszej placówki, panią dyrektor Sylwię Laska. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jeszcze raz dziękuję za przybycie. To jest dalsza część dzisiejszego wydarzenia. Kochani, Narodowe Święto Niepodległości to dla nas wszystkich Polaków jedno z najważniejszych świąt państwowych. Doskonale wszyscy wiemy, że po stu dwudziestu trzech latach zaborów W końcu udało się Polakom odzyskać suwerenność. Po stu dwudziestu trzech latach ciężkiej walki o niepodległość, która jest namaszczona poniekąd walką, cierpieniem, wysiłkiem wielu pokoleń i Polaków, i Polek, bo zarówno mężczyźni, jak i kobiety walczyli o naszą niepodległość, o naszą suwerenność. Moi drodzy, udało nam się. Po wielu, wielu latach możemy cieszyć się własnym państwem. Właśnie ta dzisiejsza uroczystość poświęcona jest temu, aby czcić pamięć tych, którzy ciężko pracowali nad tym, a może przelali krew za nas, za wolność, zabiegali o to, abyśmy mogli cieszyć się własnym państwem polskim. Co mi się dzisiaj bardzo spodobało, to co podczas mszy świętej ksiądz proboszcz powiedział. Widzicie, poruszył kwestię sceny politycznej, poruszył kwestię tego, co się dzieje w naszym państwie. I tu ksiądz proboszcz ma zupełną rację i ja też to widzę. Ktoś za tym stoi, ktoś stoi za tym, aby, tak jak w naszym hymnie śpiewamy, jeszcze Polska nie zginęła, ktoś nad tym pracuje, aby nasze państwo chyba jednak zginęło. I to nie tylko jedna osoba, myślę, że dość obszerne siły opozycyjne zabiegają o to, abyśmy stracili nasze państwo, naszą ziemię ojczyzno, ojczystą, aby, nie wiem, doprowadzono może do zagłady polskiego narodu i też do zapomnienia języka polskiego. Kochani, ja nie jestem historykiem i lekcji historii prowadzić nie będę. Natomiast z tego miejsca serdecznie dziękuję wszystkim nauczycielom, którzy przede wszystkim um, dbają o to, aby utwierdzić naszych najmłodszych mieszkańców, utrwalać pamięć, historię o naszym państwie polskim. I tu proszę bardzo dyrektorów o przekazanie tych podziękowań na ręce historyków. Mamy wiele, wielu pięknych, wielkich, historycznych Polaków, którym zawdzięczamy właśnie naszą wolność, suwerenność, niepodległość i niezależność. I o tych wspaniałych osobistościach na lekcjach historii nasza młodzież się dowiaduje i ta pamięć o nich jest utrwalana. Ale mam też prośbę i do rodziców, i do dziadków. Dbajmy, kochani, wszyscy o to, aby zaszczepić w naszym najmłodszym pokoleniu patriotyzm i miłość do ojczyzny. Bądźmy dumni z naszego państwa, bądźmy dumni, że jesteśmy Polakami. Nie będę przedłużać. Dziękuję serdecznie jeszcze raz za przybycie. W celu uświetnienia dzisiejszego święta, święta Narodowego Niepodległości Państwa Polskiego. Przygotowaliśmy tu wystąpienie młodzieży, chyba tylko i wyłącznie uczniowie Szkoły Podstawowej w Olszewie-Borkach, tak? Czy też inne placówki. Olszewo-Borki. Wiem, że w dniu wczorajszym piękny występ odbył się w szkole podstawowej i będzie mi bardzo miło, jak Państwo również zechcecie wysłuchać naszych pięknych pieśni patriotycznych.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Olszewo-Borki, spotykamy się tutaj wszyscy, aby świętować wolność i niepodległość naszego narodu. Nasza obecność tutaj wszystkich to wyraz wdzięczności i szacunku dla tych wszystkich, którzy oddali to, co najważniejsze dla człowieka, oddali swoje życie, abyśmy właśnie mogli żyć w wolnym kraju. Dzisiaj, jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, my wszyscy doskonale wiemy, którzy tu jesteśmy, że to jest dzień wyjątkowy, dzień szczególny, bo tutaj jesteśmy i wiemy, że sto pięć lat temu miały miejsce wydarzenia, które na stale zapisały się na kartach historii Polski, Europy i świata. Po stu dwudziestu trzech latach, nie po pięciu, nie po roku, nie po dziesięciu, po stu dwudziestu trzech latach odzyskujemy upragnioną wolność i niepodległość. Wracamy na mapy świata i Europy. To dzięki naszym dziadkom i pradziadkom, dzięki tym wszystkim, którzy przelewali swoją krew, którzy mieli w sercu właśnie wolną ojczyznę, mamy swój hymn, swoje terytorium, swoje flag-, swoją flagę, swoje budynki, urzędy, szkoły, gdzie mówimy w języku polskim. Nie możemy o tym zapominać. I nasza obecność świadczy, że o tym nie zapominamy. Pamiętajmy, że ta wolność nie jest nam dana raz na zawsze. Szkoda tylko, że jest nas dzisiaj tak powiedzmy mało. Marzy mi się, że było nas powiedzmy dużo, dużo więcej. Wypchana cała sala, może nawet cała sala gimnastyczna. Byłoby super. Szanowni Państwo, z okazji Dnia Niepodległości w swoim imieniu i w imieniu całej Rady Gminy Olszewo-Borki życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, szczęścia, ale również życzę, abyśmy zawsze żyli w wolnej, niepodległej Polsce. Niech ta wolna i niepodległa Polska będzie zawsze. Słyszymy, co się dzieje gdzieś tam na wschodzie Euro-, na wschodzie Polski, za naszymi granicami, na wschodnich granicach również, co się dzieje na świecie. Różnie można to odczytywać, dlatego niech żyje wolna, niepodległa Polska i ta wolność, Szanowni Państwo, zaczyna się również u nas, u nas w gminie. Także to jest też ważne, my też jesteśmy ojcami tej gminy, ojcami wolności i to idzie gdzieś dalej. Wszystkiego najlepszego, dziękuję bardzo.
Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. Od łez oczy podniosła błyszczące, na żołnierski, na twardy życia los. Od łez oczy podniosła błyszczące, na żołnierski, na twardy życia los. Nie Szumcie wierzby nam, z żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzance nie jest źle. Do tańca grają nam granaty wisów szczęk. Śmierć kości niby łan, lecz my nie znamy, co to lęk. Błoto, deszcz czy słoneczna spiekota, zawsze słychać miarowy, równy krok. To maszeruje ta leśna piechota, na ustach śpiew, spokojna twarz, pogodny wzrok. To maszeruje ta leśna piechota, na ustach śpiew, spokojna twarz, pogodny wzrok. Nie szumcie wierzby nam, z żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzance nie jest źle. Do tańca grają nam granaty wisów szczęk. Śmierć kości niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk. I choć droga się nasza nie kończy, choć nie wiemy, gdzie wędrówki kres, ale pewni jesteśmy zwycięstwa, bo przelano już tyle krwi i łez. Ale pewni jesteśmy zwycięstwa, bo przelano już tyle krwi i łez. Nie szumcie wierzby nam, z żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzance nie jest źle. Do tańca grają nam granaty wisów szczęk. Śmierć kości niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk.
Niepodległość, trudne słowo, może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tak, to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Czasem ktoś ci nie pozwoli cieszyć się swobodą i zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą. Potem bardzo się panoszy, rządzi i wymaga, wreszcie mówi, że tak lepiej, że tobie pomaga. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.